Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Wiesławem Wójcikiem, przedsiębiorcą, i celem naszej rozmowy dzisiejszej jest naświetlenie kulis afery outsourcingowej. Na początek powiedz proszę, jakie biznesy prowadzisz, czym się zajmujesz, jak do tego doszło.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Wiesław Wójcik, jestem przedsiębiorcą. W chwili obecnej prowadzę firmę odzieżową, która zajmuje się projektowaniem, produkcją odzieży. Jednocześnie działam też społecznie. Zaczęło się tak, jak mówiłem, czyli było wszystko pięknie. A firma wystawiała faktury za usługę, myśmy za faktury płacili, firma rozliczała pracowników, firma zajmowała się sprawami kadrowymi, płacowymi. I minęło ileś tam miesięcy i w pewnym momencie zaczęliśmy otrzymywać niepokojące sygnały. Przyszły najpierw pisma z Urzędu Skarbowego jednego, drugiego, że kilka firm wymienionych w tym piśmie, między innymi ta, z którą współpracowaliśmy, firma outsourcingowa, są winne, według Urzędu Skarbowego, są winne ogromne pieniądze, to były dziesiątki milionów złotych. W związku z tym Urząd Skarbowy żąda od nas, żebyśmy wszelkie należności na rzecz tamtej firmy outsourcingowej, żebyśmy przelali na konto Urzędu Skarbowego.
Czyli ZUS zdecydował, że skoro nie da się wydoić tych pieniędzy od y, firmy Royal i tych pozostałych, dlatego że ta firma po, posiada tylko biurko i, i drukarkę, to w takim razie przerzućmy tę odpowiedzialność na tych, którzy mają kasę i ich wydojmy.
Tak, znaczy
Czyli jest jakby, yy, można by powiedzieć w cudzysłowie, spisek, umowa pomiędzy ZUS-em, Urzędem Skarbowym i kim jeszcze?
retoryka, retoryka jest bardzo dosadna i myślę, że dla odbiorców zrozumiała, e, którą stosujesz, tak? Ja, ja, słuchajcie, chronologicznie.